About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu sposób, jak samodzielnie wykonać komplet szpilek, za pomocą których przymocujemy do fundamentu lub płyty fundamentowej deskę podwalinową. Jest to pierwszy etap prac związanych z posadowieniem budynku szkieletowego. Najszybciej szpilki możemy wykonać z łatwo dostępnych prętów gwintowanych o średnicy 16 mm. Pręty takie są w standardowych rozmiarach 1 lub 2 metry. W przypadku użycia bloczków o grubości 12 cm i deski podwalinowej o grubości 5 cm możemy wykonać szpilki o długości 25 cm. Wtedy z jednego pręta otrzymamy 4 takie szpilki. Jak już posiadamy przyciętą odpowiednio szpilkę, na jeden z jej końców nakręcamy nakrętkę. Nakrętka ta powinna być wkręcona mniej więcej na 3 cm. Potem nakładamy jak największą podkładkę i całość kontrujemy drugą nakrętką. W filmie pokazujemy sposób złożenia szpilki. Proszę pamiętać o tym, by na budowie nakrętki dokręcać kluczami najmocniej jak to jest możliwe lub jeżeli jest taka sposobność, zespawać na łączeniu dla uzyskania trwalszego połączenia. Tak wykonaną szpilkę umieszczamy między naklejanymi bloczkami fundamentowymi lub umieszczamy bezpośrednio w płycie fundamentowej. Na załączonym filmie pokazujemy Państwu montaż szpilki w łowie z bloczków fundamentowych. Bardzo ważnym elementem jest rozstaw szpilek. Z wieloletniego doświadczenia wiemy, że odległości między szpilkami powinny mieścić się w przedziale 80-120 cm. Proszę pamiętać, że zawarte w naszych materiałach dane techniczne są informacjami poglądowymi. Do każdego projektu wymagana jest osobna dokumentacja techniczna wykonana przez konstruktora z uprawnieniami. Mam nadzieję, że zaprezentowane w naszym filmie materiały pomogą Państwu w samodzielnej budowie swojego wymarzonego domu. Na tym kończymy temat szpilek i zapraszamy Państwa na kolejne nasze filmy.